Unforgiven.
Witam serdecznie, nazywam się Piotr Ostrowski. Chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić dwudziestego czwartego kwietnia o godzinie osiemnastej do Gminnego Ośrodka Kultury w Kalnicy. Zagramy tutaj wraz z Przemysławem Figlem koncert gitarowy. Nie zabraknie utworów Metalliki, Led Zeppelin, ale również i standardów muzyki klasycznej, jak i muzyki hiszpańskiej. Będzie to koncert charytatywny, a cały dochód będzie przeznaczony na potrzeby Ukrainy.
Tak, zapraszam wszystkich mieszkańców ziemi brańskiej na koncert charytatywny do Gminnego Ośrodka Upowszechniania Kultury w Kalnicy. Wstęp wolny, będziemy zbierali datki, ofiary, będą przeznaczone na rzecz osób, które przybyły do nas z kraju objętego konfliktem wojennym, czyli z Ukrainy. Jako goście zagrają u nas Piotr Ostrowski, nasz instruktor muzyczny, oraz jego kolega.
Przemysław Figiel.
Serdecznie zapraszamy.
Serdecznie zapraszamy.